Dzisiaj poznacie cztery czasowniki pod wspólnym tytułem o bekaniu, chrapaniu i innych odgłosach. Na początek czasownik roter, czyli bekać. Ne rote pas comme ça, t'es impoli, czyli nie bekaj w ten sposób, jesteś niegrzeczny. Après avoir bu trop de coca, il a commencé à roter bruyamment, czyli po wypiciu zbyt dużej ilości Coca-Coli zaczął głośno bekać. Czyli czasownik roter, bekać. Drugim czasownikiem jest czasownik ronfler, czyli chrapać. Ma grand-mère ronfle bruyamment quand elle dort, czyli moja babcia głośno chrapie, kiedy śpi. Il a ronflé tout au long du voyage en train, czyli on chrapał przez całą podróż pociągiem. Trzecim czasownikiem jest czasownik hoqueter, czyli czkać. Le bébé hoquette parfois pendant qu'il boit son lait, czyli dziecko czasami czka, kiedy pije mleko. Après avoir bu de l'eau trop vite, elle se met à hoqueter, czyli po wypiciu zbyt szybko wody zaczyna czkać. I czwartym czasownikiem jest czasownik péter, czyli pierdzieć. Oh, comme t'es dégueulasse, ne pète pas en mangeant. O, jaki ty jesteś obrzydliwy, nie pierdź przy posiłku. Le petit garçon a pété accidentellement en classe et tout le monde a ri. Czyli chłopiec pierdnął niechcąco podczas zajęć i wszyscy się śmiali. Teraz kilka takich uwag bardziej gramatycznych związanych z tymi czterema czasownikami. Tak jak widzicie, roter, ronfler, hoqueter oraz péter to są czasowniki pierwszej grupy. Wszystkie kończą się końcówką ER, więc ich participe passé będzie kończył się accent aigu, czyli E z akcentem w prawą stronę. Natomiast tutaj trzeba pamiętać, odmieniając ten czasownik w całej liczbie pojedynczej oraz w ostatniej osobie liczby mnogiej E jest skierowany, ten akcent nad E jest skierowany w lewą stronę, czyli jest accent grave. Natomiast w pierwszej oraz drugiej osobie liczby mnogiej, nous i vous, mamy accent aigu, czyli ten akcent w taką prawą stronę jest skierowany. Natomiast w przypadku czasownika hoqueter sprawa trochę jest bardziej skomplikowana, ponieważ tak jak widzicie w całej liczbie pojedynczej oraz w ostatniej osobie liczby mnogiej mamy dwie wersje ortograficzne tego wyrazu, tego czasownika.
Po lewej stronie mamy wersję taką wcześniejszą, gdzie mamy podwójne T, czyli ten czasownik według tych reguł odmienia się tak jak czasownik appeler, nazywać kogoś, na przykład j'appelle, tu appelles, il appelle, mamy wtedy podwójne l. Tutaj w tym czasowniku mamy podwójne T. Natomiast po prawej stronie, tam gdzie nie mamy już tego podwójnego T, ale za to mamy E z accent grave, jest to wersja ortograficzna, współczesna. Chodzi o to, że w 1990 roku nastąpiły pewne poprawki, jeśli chodzi o ortografię francuską. Pewne wyrazy, ich ortografia została bardziej uproszczona. Więc tak jak widzicie, według tych nowych zasad wprowadzonych w 1990 roku czasownik hoqueter odmienia się tak jak czasownik peser, czyli ważyć, albo mener, tak, czasownik prowadzić, w sensie prowadzić życie. I jeszcze jedna ważna rzecz. Ten czasownik zaczyna się od H, tak zwanego H aspiré. H, którego się nie wymawia. I w odmianie na przykład nie łączymy ż z hoquette, nie następuje elizja, tylko po prostu ten czasownik wymawia się tak jak czasownik haïr, nienawidzieć, więc wymawiamy je hoquette. Nie łączymy j'hoquette, tylko po prostu cały zaimek wymawiamy oraz cały czasownik hoquette, no oczywiście bez tego H. Czyli wymawiamy, jeszcze raz powtarzam, je hoquette. Tak samo w liczbie mnogiej wymawiamy nous hoquetons, vous hoquetez, ils hoquettent, elles hoquettent. Podsumowując, bekać to po francusku roter, chrapać ronfler, czkać hoqueter, a pierdzieć péter. To wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. À la prochaine!